Witam Was serdecznie w Szeptach Dnia. Cieszę się bardzo z wszystkich odwiedzin na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo, że pozostawiliście po sobie ślad, za łapki w górę, za komentarze. Jest to niesamowicie zachęcające, ponieważ nie jest łatwo trafić do odbiorców wśród takiej obfitości, jaka istnieje i w tym świecie, i na YouTubie. Więc to szalenie ciepłe, przyjemne, budujące i zachęcające do dalszego działania. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Co może, żeby, ponieważ próbowałam już nagrać <laughs> jeden filmik dzisiaj i okazało się, że wszystko, co zaczynałam mówić, to poszło gdzieś tam niepamięć, bo akurat pies zaczął mocno szczekać, córka zeszła, ponieważ dom jest pełen jeszcze domowników. <laughs> No i, no i wyłączyłam to, nagrywam jeszcze raz i sobie tak pomyślałam, że tym razem nie będę nic mówić od siebie, a od razu wylosuję kartę, niech się temat sam wyrysuje, niech góra powie mi, o czym mam mówić, to może mi tego już nie przerwie. E, więc, więc będę tasować. E, jeszcze raz wspominając e, uśmiech na twarzy, który mi się wyrysował, filmik, który jest od tygodnia, um, który najpierw umieściłam, potem status jego zmieniłam na taki, żeby był niewidoczny, po czym stwierdziłam, a dobra, jak już poszedł, niech będzie jednak widoczny, więc sama nie byłam <laughs> na niego taka przekonana, bo muszę Wam powiedzieć, że w ogóle to, że istnieje ten kanał, to jest taki bardzo mocny mój wewnętrzny proces pozwalania sobie mówić na to, co widzę, czego doświadczam, bo do tej pory miałam takie przekonanie, że co to komuś zmieni, jak ja mu powiem, że nie wiem, jestem w stanie zobaczyć jakąś energię albo że rozwiązuję swój problem tak czy siak, że um, raczej trzymałam dla siebie te wszystkie rzeczy, a jeżeli mówiłam, to tylko jakimś takim osobom zaufanym, bliskim, których czułam, że um, mogą mnie zrozumieć. I um, rok temu zaczęłam wychodzić na zewnątrz z pewnymi rzeczami. Um, I okazało się, że Ludzie chcą tego słuchać coraz bardziej, coraz bardziej, więc ja się też na to otwierałam. I bardzo często jak z kimś rozmawiam tak twarzą w twarz, to mówię, jejciu, jak ty wspaniale mówisz, jak ty zachęcasz, tak? A oglądam filmiki i nagle się okazuje, że ja się gdzieś tam tak stresuję i blokuję, że to nagrywam, że okazuje się, że po prostu ani nie mam poprawnej składni zdania, ani e, bogatego <laughs> słownictwa, który jest normalnie. E, po prostu tak, ile mam w sobie oporu, tak widać też na tych filmach. I taka, mm, naprawdę jestem tak rozanielona tym, że e, filmik, który gdzieś tam w żaden sposób, nie wiem, nie podsyłałam ani znajomym, ani, ani nie umieszczałam na Facebooku, ani w żaden sposób w każdym razie nie reklamowałam. Nagle przyjął się z tyloma odsłonami, no to jest dla mnie zachętą, dobrze, będę mówić i mam nadzieję, że czujecie też, że troszeczkę puściłam tą blokadę w sobie i chcę ją puszczać coraz bardziej, coraz bardziej, mówić o takich coraz głębszych tematach, nie bać się tej e, opinii e, innych i stać się tak odważną w mówieniu tego, co czuję, jak w innych rzeczach, ponieważ pokonałam wiele takich jakichś swoich blokad, a, a tutaj nagle się okazuje, że, że jeszcze jakieś one są, ale całe szczęście pracuję nad tym cały czas i nawet w ten najbliższy przedświąteczny weekend byłam na kolejnym szkoleniu, poznałam kolejny stopień Ho'oponopono i jestem po takich kolejnych procesach i, i czuję, że naprawdę gdzieś tam otwieram się, że puszczają te blokady, czego potwierdzeniem też jest Wasza aktywność, więc wspaniale. Dzisiaj korzystam z kart Osha i zobaczmy. Mam ochotę wylosować dwie karty, ale najpierw jedno. Nie no, wspaniale. <laughs> Nicość. Może dlatego dwie. I mistrz. Dobra, słuchajcie. O czym dzisiaj będę mówić? Przede wszystkim zacznę od mistrza. Mistrz, moi kochani, w moim odczuciu to jest osoba, która y, zaczęła coś po prostu jako pierwsza. Że nie ma takiego mistrza, y, który znałby y, jako jedyny, y, nie ma jedynej drogi do prawdy. Jest wiele dróg i każdy ma swoją własną, więc nie możesz znaleźć recepty dla wszystkich. Możesz jedynie inspirować tym, że znalazłeś swoją w taki, a nie inny sposób. To po pierwsze. Czytając kiedyś taką książkę Wielcy Mistrzowie Wuli, to na, na samym początku, w ogóle książka mówiąca o fizyce kwantowej, Taka klasyka w tym temacie już. Na samym początku właśnie było takie określenie. Mistrz to ten, który zaczął pierwszy. I y, można być mistrzem, jeżeli y, od dwudziestu lat pieczysz chleb, no to jesteś mistrzem w tym pieczeniu chleba, tak? Jeżeli, nie wiem, od dwudziestu lat strzyżysz włosy, to jesteś mistrzem w tej dziedzinie. Yy, I przekazując to, co wiesz, yy, możesz zainspirować kogoś do, do odnajdywania swojej drogi. Mistrz zawsze jest uczniem. To kolejna rzecz, która, z którą, w którą wierzę. Że po pierwsze cały czas się trzeba uczyć i każdy, nawet taki nauczyciel w szkole podstawowej czy tam liceum również, żeby mógł nauczać nawet jakiegoś jednego przedmiotu, to cały czas musi się doszkalać, cały czas musi poznawać jakieś kolejne materiały, z czymś się mierzyć i tak samo jest i w życiu. Cały czas musisz się uczyć i też musisz się uczyć od osób, których inspirujesz. I nawet nie to, że musisz, to się tak samo wydarza, ponieważ wszyscy jesteśmy tak ze sobą powiązani i mm, że nie bez powodu akurat odsłucha ciebie y, ktoś taki, czy przyjdzie do ciebie ktoś taki y, z takim, a nie innym problemem, że nie jesteś w stanie zainspirować kogoś, kto całkowicie w ogóle nie rezonuje z tobą, tak? Y, I często postawy tych osób, z których teoretycznie pokrzepiasz, jest tak niesamowita, że albo się inspirujesz daną osobą ty sam, albo dostrzegasz jak w lustrze, z czym ty sam też masz problem, tak? No to jest ciągła, ciągła obustronna praca. Nic, nic nie jest tylko takie po prostu. Kolejną rzeczą jest to, że każdy mistrz, przynajmniej duchowy, mówi o tym samym, aby zajrzeć do środka, żeby zajrzeć do wnętrza, żeby poznać siebie, żeby odkryć, co tam jest, bo tam jest zawsze to, co najbardziej istotne, to, co, co stałe. Szukamy takiej stałości w życiu, które się ciągle zmienia, który ciągle, ciągle odnajduje coś, coś innego i I chcemy mieć już raz na zawsze załatwioną jakąś sytuację, a one nawet, że tak powiem, przepracowane, odsłonią się jeszcze raz, tylko na głębszym poziomie, tak? Wszystkie rzeczy, które tak myślimy, że przepracowaliśmy, że już się uporaliśmy z jakimś problemem, po jakimś czasie ten problem pojawia się jeszcze raz, nie dlatego, że żeśmy popełnili jakiś błąd, czy żeśmy, nie wiem, czegoś tam nie przepracowali, tylko dlatego, że na głębszym poziomie jesteśmy w stanie jeszcze raz się zmierzyć akurat z tym, a nie innym problemem, ponieważ mm, tak naprawdę nie ma problemów, a są wyzwania, yy, na, na które sami się zgodziliśmy, przychodząc tutaj na ten świat i z pewnymi e, określonymi kwestiami e, borykamy się akurat w tym wcieleniu. O tym, o tym no, świadczy chociażby numerologia, astrologia, jakby wykazuje dokładnie, że przyszliśmy przepracować akurat ten czy inny problem w swoim życiu tutaj. No i ten problem się powiela cały czas i cały czas, tam tylko po prostu kolejne, kolejne etapy przychodzi nam poznać i więc w pewien sposób jesteśmy, jest jakaś stałość ciągle zmienna. A jedyne to, co jest takie niezmienne, to nasza, to nasze jestestwo, ta nieograniczona przestrzeń pełna możliwości. I, i dobrze o tym pamiętać, tak, że bez względu na to, do kogo zajrzycie, czy tutaj, czy gdziekolwiek indziej, za czym nie pójdziecie, co, co, co nie usłyszycie w kwestii proroctwa na nadchodzący rok, czy potencjału dla tego typu znaku zodiaku, czy nawet inspiracja na bardziej głębokim, duchowym, mistycznym poziomie, czy również przepisy kulinarne, obojętnie co, i jest to tylko pewna baza, którą najlepiej samemu weryfikować, w którą wchodzić, aby poznać, bo, bo nie wystarczy, nie wystarczy coś zrozumieć, nie wystarczy coś pojąć, trzeba jeszcze tego doświadczyć, żeby to było trwałe, piękne.
i, i nasze, tak? Bo możesz przeczytać sto, tysiąc, pięć tysięcy poradników, mieć pewnego rodzaju teorię, która nawet może się pokrywać z, z Twoim punktem widzenia. Jeżeli nie przeżyjesz, jeżeli to nie jest wprowadzone w taki czyn, no to, to każdy może Cię zagiąć, może zadać trzy pytania i wyjdziesz z toru, a jeżeli to przeżyłeś, doświadczyłeś i, i to jest to takie Twoje e, niepodważalne, tak? Często jak rozmawiam z racjonalistami, którzy mówią, słuchaj, ale nauka twardo mówi, podaje pewne fakty, to wiele razy w tych rozmowach czułam, że rozmawiam z kimś, kto bierze tylko życie na wiarę. I, i wiecie, to nie jest w czyimś doświadczeniu, że Ziemia jest tyle oddalona od Słońca, tylko bierze ktoś coś na wiarę nauki, tak? Czy że medycyna mówi to i tamto, to nie jest to przypisane latami doświadczeń danej osoby, tylko bierze coś na wiarę, sugerując się, że akurat wierzy tej grupie naukowców, a nie tamtej. Ale zupełnie inaczej rzeczy się mają, jeżeli coś doświadczymy i odnajdziemy swoją własną prawdę, która w tym momencie staje się nie, no niepodważalna, tak? Bo, bo wynika z naszego doświadczenia. E, Oczywiście też nie warto się zabijać o ten swój punkt widzenia, bo to jest świat dualny i wszystko można zaprzeczyć. Na wszystko da się znaleźć kontrę i, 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 i to jest okej, tak. E, dlatego też nie warto tak e, mocno trzymać się mm, tego, co na zewnątrz i e, jakichś tam swoich racji, a być elastycznym i po prostu być w tym, co jest i, i pamiętać, że, yy, że w tej nicości, która jest naszą esencją, jest wszystko. Jest wszystko i, yy, i skoro tam jest wszystko, to ty też możesz wszystko. Wbrew yy, nauce, wszelkim yy, prawdom, które, które poznałeś, może nawet wbrew temu, co doświadczyłeś.
Fajnie jest kwestionować dużo rzeczy, sprawdzać i pozwalać sobie znowuż odkrywać coś nowego, zmieniać zdanie, płynąć jak woda, zmieniać stan skupienia, być w czymś stałym, puścić, wyparować, spłynąć, wydrążyć, pozwalać sobie na to, co jest. Eee, mistrz i nicość. Mistrz i nicość. <laughs> Wiecie co? Zapytam jeszcze aniołów o takie przesłanie. A czemu by nie? Podsumowujące nasze spotkanie. W ogóle zostałam obdarzona całkiem niedawno nowymi, pięknymi kartami, których się uczę. O, już bym chciała je, już bym chciała je wziąć i, i wykorzystać, ale, ale niech będzie. Poczekamy sobie jeszcze. Słuchajcie, po przełożeniu trzecia z góry. Przykładam. Raz, dwa, trzecia z góry. Akceptacja. To też już chyba było. Jakie to jest ważne w takim razie, żeby to powtarzać. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów z bezwarunkową miłością i akceptacją. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. Tak, i to jest taka postawa mistrza. Co można jeszcze powiedzieć? Każdy z nas może być tym mistrzem. Każdy z nas jest dla kogoś takim mistrzem. Dla sąsiada, dla pani z kiosku, dla kolegi z pracy, dla córki, syna. Bezwarunkowa miłość i akceptacja. Jakie to jest ważne, żeby wyzwolić w drugim człowieku właśnie ten jego najwyższy potencjał. Jak, jak Jak pozwalasz. Teraz przypomniała mi się taka sytuacja. Kiedyś żyłam z takim partnerem, yy, który yy, bardzo mocno yy, był skupiony. To jakiś ktoś mi się tutaj próbuje połączyć. Który bardzo mocno był skupiony na duchowości yy, i wszelkie moje wewnętrzne odkrycia, które dokonywałam, bo nie powiem, był bardzo inspirującą dla mnie osobą, ale wszelkie odkrycia, które były we mnie, wszelkie takie doświadczenia naprawdę głębokie, od razu, od razu krytykował, to nie to, to jeszcze nie to, szukaj jeszcze czegoś głębiej, jeszcze czegoś dalej, to, to, to nie to. A to zawsze było to. No ja właśnie byłam w tym miejscu, a nie w żadnym innym, tak. To zawsze było to. I bardzo mocno sobie pamię- bardzo mocno pamiętam tamte chwile i czasami opowiadam o czymś, bo chciałabym zainspirować kogoś, bo widać jakiś program, jakiś schemat, z kim się ktoś boryka, z czym się ktoś boryka i widzisz gołym okiem, że na przykład no, gdzieś tam łatwiej by mu było w życiu, gdyby coś tam, coś tam, nie chcesz mówić wprost, bo to przecież ktoś musi odkryć, żeby to zaiskrzało, zaiskrzyło. I gdzieś tam, o, no to, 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 a ktoś mówi, tak, tak, masz rację i opowiada o czymś zupełnie innym niż, niż ty próbowałeś nakierować. To wtedy tak sobie myślę, ale to jest piękne. Ale to jest piękne, to, to yy, takie, takie momenty zawsze mi przypominają tego mojego partnera, który mi zawsze mówił, nie, to nie to, to jeszcze nie to. Yy, I byłego partnera. Yy, I, i, i dostaję wtedy takiego pełnego dystansu i zaufania, że, że ta osoba właśnie ma zrozumieć to, co ma zrozumieć, a wszelkie komunikaty, które dostrzegam w kimś, są komunikatami o mnie, do mnie, tak? Czy jak prowadzę warsztaty z malarstwa intuicyjnego i dostrzegam jakieś uwikłania u kogoś, to nie, nie śmiem nawet mówić, że słuchaj, popracuj nad tym czy nad tamtym, tylko zawsze dziękuję, że to zobaczyłam i przyglądam się, czy to oby ja nie powinnam akurat popracować nad tym czy nad tamtym, czy jeżeli ktoś mnie denerwuje, W tej czy w inny sposób to, to co chciałabym komuś wykrzyczeć, to, to są rzeczy, które to są komunikatami dla mnie, tak? Czy no, warto się przyjrzeć w ten sposób, tak? Że y, życie pięknie opowiada o tym, co my nosimy w sobie, w, w swojej przestrzeni. E, więc e, największym narzędziem mistrza powinna być świadomość tego, skąd to się wszystko bierze, e, pewne odpuszczenie, dystans i akceptacja osoby, która się pojawia, przyzwolenie na wszystko, e, co się wydarza w tej drugiej osobie. I mam nadzieję, że będę potrafiła nie tylko na tym kanale, <laughs> ale e, przez całe swoje życie iść właśnie z taką akceptacją, miłością, że każdy z nas tego będzie, tak będzie umiał. O Jezus Maria, jeśli tak można przerwać, dwadzieścia dwie minuty, prawie dwadzieścia trzy. Moje założenie piętnaście minut <laughs> w łeb właśnie wzięło. Dobrze, nie będę tego przeciągać w takim razie. E, jeszcze raz dziękuję za, za, za wszelkie odsłuchy i za tą obecność. E, ciekawe jest to, że te tematy cały czas się powtarzają. Widocznie jest potrzeba taka, aby o tym mówić. E, więc e, dziękuję za takie prowadzenie. Jeżeli w jakiś sposób Cię to poruszyło, jeżeli dotrwałeś do tego momentu dwudziestu trzech minut i na przykład nie jest to dla Ciebie za długo, to też mi daj znać, bo czasami mogłabym mówić i mówić i mówić, ale nie chcę zanudzać. Szanuję też to, że każdy gdzieś tam jest w jakimś pędzie i a, mm, ostatnio mój znajomy powiedział, wiesz co, nie no, no, no co super fajnie, że to robisz, tam odsłuchałem trzy minuty. <laughs> Więc e, chciałabym, żeby to naprawdę e, nie było tylko dla mnie, ale też i dla Was. W ogóle piszcie mi o wszystkim, co chcecie. I dziękuję za każde ciepłe słowo. Życzę Wam pomyślności, wspaniałości. Życzę Wam odkrywania wewnętrznego mistrza w sobie, bo yy, każdy jest tym mistrzem. Każdy ma dostęp do, yy, do tej prawdziwej yy, wiedzy. Yy, ja też nie czerpię z, z, z czegoś, co nie przeżyłam. Żebyśmy umieli dawać sobie bezwarunkową miłość w postaci pełnej akceptacji. Wszystkiego dobrego. Lada moment nagram filmik z taką inspiracją na nowy rok. Zobaczymy.
Muszę najpierw pomyśleć dokładnie formułę, albo i nie, nie wiem, ale tak, lada moment, kolejny filmik z takim założeniem, aby to było przesłanie noworoczne. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam ciepło. Do zobaczenia.